Ej wy, prorocy, od tysiącleci głoszący przemijalność, nieuchronny koniec ziemskiego bytu, straszący ludzi piekłem, sądem ostatecznym. Ujarzmijcie rozmach swój, bo to wy winniście temu, że człowiek z trudem niebo rozumie. Hejże, Nostradamusie, ty nie przepowiedziałeś, ale stworzyłeś swoją myślą daty strasznych kataklizmów ziemi. To ty zmusiłeś wielu ludzi, by ci uwierzyli i tym samym ich myśli wplotłeś dla urzeczywistnienia tego okropieństwa. Zawisła nad planetą twoja myśl, proroctwem i nieuchronnością strasząc ludzi, lecz teraz się nie ziści. Niech twoja myśl z moją się zmierzy. Oczywiście, że wiesz o wszystkim zawczasu i dlatego tak szybko bierzesz nogi za pas. Hej wy, zwący siebie nauczycielami ludzkich dusz, nauczyciele próbujący wmówić człowiekowi, że jest słaby duchem, że nic nie wie i tylko wam, wybrańcom, wszelka prawda jest dostępna. I tylko ukorzenie się przed wami udostępni Boży głos i całą prawdę wszechświata. Wstrzymajcie swoją nadgorliwość. Od dziś wszyscy niech wiedzą, od Stwórcy każdemu dane jest wszystko od zarania. Tylko nie trzeba tego zasłaniać mrokiem postulatów, mrokiem wymysłów, dogadzając własnej pysze. Nie stójcie między Bogiem i ludźmi. Sam z każdym chce rozmawiać ojciec. Ojciec nie zna pośredników. Prawda jest od zarania u każdego w duszy. Teraz, dzisiaj, a nie jutro. Niech szczęśliwy będzie każdy człowiek. Stwórca wypełniał szczęściem każde mgnienie i każdy wiek. W jego pomysłach nie ma miejsca na męki ukochanego dziecięcia. Ona grała i to z takim natchnieniem, z taką determinacją grała. Oczywiście, że gra. Ale dlaczego nad nią, na niebie, nad tajką świeci jakieś niezwykłe światło? Jak gdyby niebiosa zapisywać mogły wszystkie frazy, które w natchnieniu i z rozpaczą leśna pustelniczka z ziemi rzuca. Hej, jasnowidze wszystkich wieków, mrok człowiekowi przepowiadający. Tym samym stworzyliście mrok i piekło. O, jakże starannie sycyliście swoje ego. Strasząc człowieka w imieniu Ojca. Chodźcie, oto ja, chodźcie wszyscy, spalę promieniem w jednym momencie mrok wiekowych postulatów. Całe zło na ziemi. Zostaw swoje sprawy, leć do mnie, mierz się ze mną, spróbuj. Lecz wy, wojowie wszelkich wiar, to wyście wszak wywołali wojny. Nie marzcie teraz o wojnach. W imię swoich merkantylnych interesów diabelskim kłamstwem ludzi o wojny nie wciągajcie. Sama stoję przed wami. Zwyciężajcie. Żeby zwyciężyć, Musielibyście wszyscy na mnie iść. To będzie bój bez bitwy. Pomogą mi w tym duchowni wszystkich wiar. Moje pramatki, ojcowie moi, światło prawdy praźródeł, wlejcie w ludzi. Oddajcie wszystko, coście chronili dla mnie tak troskliwie. Rozdajcie wszystkim tym, którzy mogą przyjąć światło. Niechaj zło walczy dziś samo ze sobą i z moją cielesnością, ale nie z mą duszą, bo całą duszę oddam ludziom i w ludziach duszą swą ja wytrwam. Wszystko, co złe, szykuj się, by odejść z ziemi i rzuć się na mnie. Jestem człowiekiem u źródła, ja, Anastazja. Silniejsza jestem od ciebie. Przestań, po co sama nieczyste siły przywołujesz? Włączyłem się, myśląc, że nadal trwa zabawa. Władimirze, ty się ich nie bój, one są tchórzliwe. Przecież powiedziałeś, że jestem przebiegła, chytra. Niech będzie chytra, bo przechytrzyłam ich. Oni śmiali się z ciebie, uważając mnie za wymysł, a ja w tym czasie tworzyłam. A siły, które przyniosły moje pramatki, moi ojcowie z praźródeł, rozdałam wielu ludziom. Nogą tupnęła i zaśmiała się dźwięcznie i znów zawirowała, niczym baletnica. I ja, wciągnięty do tej gry, zacząłem podtrzymywać ją na duchu. Dawaj, Anastazjo, pal! Niech zło ziemi całe rzuci się na ciebie, spal je! Tylko ostrożnie, żeby samej nie zginąć. Żebym zginęła, Władimirze, musieliby porzucić wiele ziemskich spraw. Mnóstwo dusz przy tym oswobadzając ze swoich okowów. Lecz jeśli zginę, to wszystko jedno, już się dzieje to, o czym już zamarzyłam. Niebiańskiej harfy struny dźwięczą szczęśliwą melodią, a dusze człowiecze słyszą ją. One ją rozumieją. Graj, niebiańska harfo wszechświata. Graj szczęśliwą melodię. Dla nich, dla wszystkich ludzi ziemi. Niech wszyscy poznają melodię duszy. Patrz, Władimirze, ludzkie dusze promyki swoje kierują ku zmęczonej od trudów ziemi. Z tymi słowami podbiegła do reklamówki z listami czytelników, uklękła, położyła dłonie na paczuszce. Ciesząc się, niczym dziecko mówiła w zachwycie. Gdy u starszego człowieka, żołnierza, który był w boju, podczas czytania książki pojawiły się nagle łzy, gdy u młodej mamy pojawiły się, pojawiło się inne podejście do narodzonego dziecka. I dziewczynka ma dopiero dwanaście lat, a wszystko zrozumiała i zacznie kochać życie. Gdy spójrz, młody kawaler i narkotyki, powiedział, że nie będzie więcej ich brać. I pojechał, pojechał do swojej matki. Ludzie z więzień ślą listy. Czy widzisz, czujesz, jak ich dusze śpiewają, w siłę wzrastają?
To są te znaki, które znalazłam i kombinacje dźwięków wszechświata. Ich brzmienia zrozumieją dusze. Teraz one grają, także w nich. Oni je rozumieją. Na razie to nie wszyscy, ale będzie ich wielu takich. Patrz, jak ludzie przedstawiają swoje rozumienie w wierszach. Tak szczerze się cieszyła, opowiadając, mówiąc o tym wszystkim, co jest w listach, że zapatrzyłem się na tę scenę i pomyślałem, no cóż, niech się cieszy, niech bawi się swoją grą i wierzy w spełnienie swoich marzeń. A ja napiszę wszystkim, że ona gra. Sama wymyśliła wszystko i cieszy się swoimi pomysłami. Chciałem już się uspokoić i nagle w świadomości znowu wszystko mi się pomieszało. Uznałem, że to wszystko jej wymysł i fantazja. A tu, wyobraźcie sobie, można od tego postradać zmysły. Wyobraźcie sobie, że ona mówiła o listach wszystko to, co faktycznie było w nich napisane. I nawet w tych listach, których nie przywiozłem do tajgi. Ale jak? Przecież ich nie czytała. Stałem jak zamurowany i patrzyłem i słuchałem, jak deklamuje wiersze, które były w kopertach. To ucieszyła się z czegoś nagle, to zatroskana milczała, jakby wszystkie listy w jednej chwili przeczytała. O listach powiedziała absolutną prawdę. Dokładnie tak. Dokładnie. Stop. To znaczy, że i do tej pory wszystko dokładnie opowiedziała, więc to nie była gra. Marzyła? Oczywiście, że marzyła, ale o książce, o wierszach, które teraz leżą przed nią, przecież też wcześniej pomarzyła. Tak więc spełniły się jej marzenia. Spełniły. Oto leży przed nią książka materialna. Fantastycznie. Nie, to nierealne. Czytelniku, czyżbyś także i ty trzymał w tej chwili w dłoniach zmaterializowaną pod postacią książki cząstkę zuchwałego marzenia pustelniczki? No i co teraz? Czyżby coś innego także mogło się wypełnić? Gdy ochłonąłem z osłupienia, zapytałem. Jak się dowiedziałaś, co piszą w listach, jakbyś je wszystkie przeczytała? Nawet te, których nie przywiozłem. Anastazja odwróciła się, promieniejąc radością. To wszystko proste. Patrz, jak można słyszeć mowę duszy. Nagle umilkła, w milczeniu podeszła do mnie spokojnie i w zamyśleniu powiedziała.
Odpowiedzieć na wszystkie pytania nie jest trudno, ale odpowiedź nie rozwiązuje problemu. Jedna odpowiedź rodzi nowe pytania. Dlatego też i obecnie gryzie ludzkość jabłko Adama, nie wiedząc, że nasycić się nim nie sposób, a odpowiedź każdy sam w sobie może usłyszeć. Jak to można się dowiedzieć, kiedy poprawna, a kiedy niezbyt poprawna przychodzi odpowiedź? Od najwyższej prawdy jedynie pycha zwodzi. Władimirze, postaraj się mnie wysłuchać. Usiedliśmy na trawie obok paczki z listami. Jej oczy błyszczały, a na policzkach płonął rumieniec, gdy powiedziała: Opowiem o stworzeniu i wtedy każdy sam na swoje pytania będzie mógł odpowiedź otrzymać. Wysłuchaj mnie i napisz o stworzeniu, o wielkim dziele Stwórcy. Posłuchaj i duszą spróbuj zrozumieć. I zaczęła się natchniona opowieść Anastazji o stworzeniu. To długa opowieść i tu się nie zmieści, ale jedno wam powiem. Po niej zapragnąłem się pomodlić. Z całym szacunkiem dla was, czytelnicy, i do spotkania w następnej książce. Władimir Megre. Tych, którzy pragną dostać się do Anastazji, ojca Feodoryta, do Szkoły Nauk Szczetynina, proszę o zastanowienie się, czy godzi się odciągać tych ludzi od swoich spraw wyłącznie dla zaspokojenia swojej pustej ciekawości? Anastazja ma rację mówiąc, ten, kto potrafi zrozumieć, o czym mówię, da tego dowód swoimi czynami, w swoim domu ich dokonując. Ojciec Feodoryt ostrzegał mnie, że będzie mi ciężko z powodu spotkań z mnóstwem ludzi, spotkań nie mających sensu, z poszukującymi ludźmi, którzy szukają nie wiadomo czego, czegoś niejasnego dla duszy. Rzecz jasna, mogłem zmienić wszystkie nazwiska w książce, zamaskować miejsca pobytu, ale nie mogłem tego jakoś zrobić. Zatem proszę, najpierw pomyślcie, zanim będziecie niepokoić swoją pustą ciekawością tych, o których tu napisałem. Może lepiej napisać do nich list, jeśli macie im coś do powiedzenia. Jeśli wtedy was zaproszą, to przyjeżdżajcie. Koniec trzeciej księgi.